Nie mam tyle I Q, co ty.
I, czy, i ty demonami?
No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy trzy v trzy ze mną Dreamer i Drake.
Tak. Siema.
Siemka.
Gramy na Matiego, Łysego i Phartyna.
To prawda.
To znowu mam święte raszować, tak?
Tak.
Mm, tak, to będziemy bezpieczni.
No we mnie wia wiadą.
Cieniami! Oni w ciebie cieniami wjadą zamiast liszami.
No, no.
No, no.
No, no, no.
No to moje minusy się sprawdzą.
Ale jak cieniami wiedzie, to ty będziesz miał te koszmary, nie?
To
Właśnie, to ty idź pod koszmary tylko.
koszmary, no. Impy też chyba, czy nie?
O, ale impy to zimnem będzie, będą bić, bez sensu.
Nie.
Ej, nie umarły, nie umarły.
Tylko na wilczych trzeba uważać, żeby ci nie porobiły koszmarów.
Chłopaki. Mm, a co oni mają jeszcze?
Ja bym poszedł na twoje miejscu u dwadzieścia krycha.
Co oni mają? Co oni mają?
Orka.
I?
Barbę?
osiemnaście.
Tak.
Tak, barbę, kurwa. No to oni mają tych jeźdźców na moje zmory. No.
Ork ma.
A ja będę miał lodowych strażników.
osiemnaście. Dobra. Święte, żeby święte było tylko i będzie zwycięstwo.
No raszuję.
Wypełnij jeden raz kamień, Dreamer, od razu.
Dobra.
dwadzieścia dwa.
No
To będzie cię
Dobra.
raszuję te,
stać.
No to będzie rush, na pewno to będzie rush we mnie.
te trzy, nie?
<clears throat> Wątpię, że
I między wieżami to święta, żeby nie przyjęli. Nawet trochę minimalnie do tyłu od wie-
gramy.
Spokojnie. Nie bój żaby.
Nie graj ze mną. Jak, jak im rush nie wyjdzie, to oni od razu wyjdą, wiecie o tym?
Nie wiem.
Tak czuję. Tak przeczuwam, że będą takie sytuacje.
Włóki chyba bez sensu iść, nie?
No,
Możesz tam, możesz tam robić z dwóch budynków, zanim ten...
coś możesz zrobić. Kawalerię!
Albo Ice Guardów możesz robić na cienie.
Mm. No tak chcę zrobić, nie?
Ale nie wiadomo, czy oni pójdą w cienie. Na sto procent. Możemy tylko po...
Ale łuki będą bez sensu i tak.
Łuki trochę useless, no.
To już lepiej zaspamię tymi pikinierami, a później ci doślę coś lepszego.
Kamień by mi się przydał.
Mm, wszyscy chcemy kamienia.
Oj, przydałby się, przydał.
Bądź dla mnie okrutny, panie. Ja prowadzę.
Dałem ci trochę.
Co teraz?
No dzięki.
Na każde twoje skinienie. Na każde twoje skinienie. Ukaż mnie, na każde twoje skinienie.
Łysego jeszcze na dole nie ma. Dziwne. Nie ma łysego na dole.
Mhm.
Musimy działać.
O jest.
Gotowa do ataku. Naprzód! Ja prowadzę. Naprzód! Daj mi więcej. Ja prowadzę. Naprzód! Ja prowadzę.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Tak jak myślałam.
Masz nową budowlę. Badania zakończone.
Tak jak myślałam.
Krychę macie?
Ja prowadzę.
Na te trzy.
Ty, on upiory zrobił.
dwieście.
Musimy działać.
On upiory zrobił.
Naprzód! Ja prowadzę.
Lol. Czemu on upiory zrobił?
Co teraz?
Może mu się coś pomyliło.
Mo- może lisze zrobi jednak.
Nie, żeby wygrać środek po prostu.
<laughs> Na impy? Na pewno.
No chyba, że impy robisz.
Robisz jednak impy?
Ta, on, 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 on poszedł w jakieś gówno.
Gotowa do ataku. Służę tylko tobie, mój panie.
Badania zakończone.
Za boginię!
Badania zakończone.
Moje budowle zostały zaatakowane? I kurwa twer.
Jejku.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotowa do ataku.
Ej, a zmory jak sobie radzą z upiorami? Dobrze chyba, co?
Tak fifty fifty.
Ja bym powiedział, że bardzo dobrze.
Potrzebujesz więcej złota.
Musimy działać. Naprzód!
Kamienia macie?
Niezbyt.
Czy mamy kamienia?
A złota?
A on idzie... On idzie w jakieś pedalskie cienie, no.
Ja prowadzę. Naprzód! Tak jak myślałam. Naprzód! Tylko tobie, mój panie. Zaufaj mi.
<laughs> Co on tu zrobił?
Dreamer, jeszcze jedno święte u mnie od dolnej strony.
Ej, zobaczcie, co ja zrobię z łysym na dole.
Ale to dajcie mi tego. Córki na to. Kamień. Na przykład. Bo tak to to nic z tego.
Tak jak myślałam.
Ale co nic z tego.
No jak chcecie więcej świętych słów, to kamień musi być.
Czego chcesz? Kamienia?
Ta.
Masz.
Gotowa do ataku.
Idą te pedalskie.
Twój bohater został zaatakowany. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Idą pedalskie.
Badania zakończone.
Zobaczcie, pomaga mu na dole.
Mam już wysyłać te minusy na dół, czy...
Mam iść ci pomóc na dole?
Chyba, chyba wchodzą.
No zobaczcie, idą we dwóch na mnie.
Na dole, tak, wchodzą, wysyłam minusy na dół.
Tak, wchodzą we mnie, no.
Idę.
Ale mamy tam święte.
Tylko krychę przygotujcie na słanie.
To co, ale ja... No ja coś tam mam. Przekształca mi na dole pajac.
Panie?
<clears throat> Yy, rycerzów zagłady najebał i lisze.
W sumie dobrze i niedobrze, no.
Potrzebuję metalu. Ej, wchodzą we mnie jakimś gównem.
pięćdziesiąt.
To przy wieżach, przy świętym.
Ja wyjaśnię mu te lisze.
No to przecież rozwalimy.
Typa, ja mu najebię te lisze.
Uważaj, cofnij, cofnij.
Cofam.
To jest za wjazd jakiś dziwny.
Co oni robią? Nie, nie rozumiem tego.
Tak jakby się, tak jakby się ktoś opił.
No oni chyba są opici.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Szczerze.
Pilnuj góry. Właśnie dobrze, że masz tam na skaucie coś.
Potrzebujemy... Yy, kurwa, krychy potrzebuję. Macie krychy trochę?
Mam, ale to jakby dowjeżdżać, to mi odeślij.
No to dawajcie dół, idziemy, my raszujemy.
My?
No chociaż przejmiemy środek na dole.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
No.
Chodzimy?
Jak mamy tak czekać, lepiej iść.
Nie odbijemy się od tego?
A może nie.
Ale tu nic nie ma.
Coś tam jest.
Uwaga.
Bo oni tu się szykują do ataku.
A góra jak? Góra nasza. Nie, to będzie w dół wjazd, to jest ewidentnie.
Góra...
To jest ewidentnie dół, tylko chodzi o to, czy... Więcej może tego świętego, bo od góry nie dałeś. Stawiłeś trzy i to tak kurwa trochę z dupy.
E, tam dawajcie na tym dole, mi się wydaje. I tak już mamy święta, jesteśmy zabezpieczeni. U ciebie nie ma, Dreamer, u ciebie nie ma świętego.
Nie, może poczekaj.
No już robię.
Badania zakończone.
Czekaj, ja może demony zacznę robić.
Masz twoje oddziały zostały zaatakowane.
Metalu potrzebuję.
Potrzebuję kamieni.
Tak, panie.
Ej, on se przejął tam. Niedobrze.
Ten dół?
Środek.
<clears throat> Hmm, no. Ej, on ma hero na środku, kurwa, ja bym mu zajebał tymi, z murami.
Oddziały zostały zaatakowane.
Lecę tam.
No to leć, bo, się- bo przyspał.
Lecę, lecę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kurwa, lecę, zabiję mu tego hero, nie?
Badania zakończone.
Dawaj, dawaj, tylko... S- O, poszedł. Kurde, jakby usłyszał.
Poszedł?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ta.
Nie ma go tam?
Nie ma.
To co, przejmujesz ten środek?
Wielu ludzi.
Czy mam go rozjebać?
Idę, no.
Dawajcie w, na dole.
Idę, idę.
Co na dole?
Dajcie mi złota na piwo, szybko, na dole.
Wchodzą, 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 wchodzą. Daję ci złoto.
Złota na piwo.
Masz nową budowlę.
Dawajcie, podpaliłem się na dole.
No to będziemy wychodzić?
To oni teraz cofną.
Się bić?
Po co, po co wychodzić? Nie, ja, nie, ja tam nie idę.
Bijcie, bijcie.
Dawaj, bo już poszedł.
No dobra, to idziemy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mm, chaos wpada na tych pikinierów.
Panie, daj odpocząć.
Dosyłaj, dosyłaj.
Dosyłam, ale minosy stoją tam z tyłu komuś.
Służę tylko tobie, mój panie, mój panie.
Dobra, już demony wchodzę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Lodowa straż ładnie sobie radzi z tymi wilczymi.
Katapultę, katapultę trzeba wy, wymikrować, znaczy podriftować.
W lisze pierdolone. Człowieku, o czym ty mówisz?
On traci te lisze jebany.
Zostały zaatakowane.
Trzeba zrobić dzień. Czekajcie.
To ty możesz tylko, nie my.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No wiem.
Dobra, jak ten dół? Trzeba go rozjebać.
Masz nowe jednostki oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Proponuję go rozjebać.
Kide dissolutus! Kide dissolutus!
<clears throat>
Ja prowadzę. Naprzód!
Dobra, wszystkie środki mamy. To jest na plus.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
To jest na pewno na plus.
Dawajcie Wandeda zaraz.
No zaraz można.
Masz nowe jednostki. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Czekajcie. Robię sobie dzień. Cyk.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Jakiś ogry idą na dół.
Za boginię!
Ło, pikinier porobił ogra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Lol. Dobre te jednostki sto jeden.
Dawajcie, wchodzimy.
Trochę dobre.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ale czym ty chcesz wchodzić?
Wandeda, on jest bezbronny. Zobacz, tu nic nie ma.
<clears throat>
Wyślijcie na tych wilczych coś.
No piki mam.
A złota...
Ale ty też nic nie masz.
Ty też nic nie masz, a ty chcesz wchodzić.
Ale tu jest grupka pięciu, ośmiu wilczych. I nic nie ma na dole. A ja idę z środka, zobaczcie, gdzie ja jestem, na środku.
Badania. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ja, no idę, idę.
No dobra, no to, no to wejdźmy.
Chcecie krychy?
Ja chcę na szamanów.
No... Ja mogę przyjąć ich braku.
Dawajcie, puszczam.
Masz zbyt wielu ludzi.
No ja, jest, ja idę tam, no.
No.
Ready?
Ready, ja na wieżę już się fokusuję. Na wieżę.
To dawaj. Wchodzę tam. No i mówię.
Nie ma jednej wieży.
Pokonany. Wróg został pokonany.
Wyszli. <laughs> Co to było? <laughs>
No ten rush przejdzie do historii Undeada.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
To był chyba Nierasz.
Zwyciężyłeś.
Nieźle.
Hmm.
<clears throat>
Widzicie, wystarczy czasami robić tylko jednostki z T jeden. Jest git.
Czyli Jora miał rację.
Jora face.